Czy mógłby pan troszeczkę obniżyć cenę?
No tak, możemy o tym pomyśleć. Powiedzmy, że jak pan ruszy dziś, to mogę zejść trochę z ceny. Rozumiem, że chce pan mieć pewność, że to dobra inwestycja. To jest najlepsza cena i jaką mogę zaproponować. Ale powiem tak, jeżeli zapisze pan teraz od razu na 3 miesiące, zamiast na miesiąc, to mogę obniżyć stawkę o 15%. Jak to brzmi?
Muszę się zastanowić.
Jasne, jasne. Proszę się zastanowić, no nie ma pośpiechu. Wyślę wszystkie informacje i może pan się po prostu odezwie, jak już zdecyduje. Pewnie, proszę się spokojnie zastanowić, a mogę zapytać, nad czym dokładnie pan się zastanawia? Czy chodzi o czas, finanse, może po prostu to większa decyzja?
Myślę, że teraz to nie jest najlepszy moment.
Jasne, jasne, rozumiem. No tak, może w przyszłości. Rozumiem, tylko ciekawi mnie jedno. Co się stanie, jeśli przez kolejne pół roku nic się nie zmieni? Jak się pan przede wszystkim będzie z tym czuł?
Muszę to jeszcze skonsultować z żoną.
Okej. Ja też zawsze pytam żony, zanim coś tam kupię, nie? Jasne, też zawsze rozmawiam z partnerką, zanim podejmę decyzję. A czy żona wie, że pan rozważa rozpoczęcie kursu? I czy zwykle wspiera pana w takich celach?